Cześć! Na drugim etapie istnienia projektu Dom Mocy, w drugim roku jego trwania, serdecznie zapraszam Cię do pobytu na odosobnieniu jednoosobowego lub też kilkuosobowego, jeśli tylko jesteś osobą polsko- lub anglojęzyczną. Nowa tymczasowa nieruchomość znajduje się również przy miejscowości Águilas na hiszpańskim wybrzeżu, tyle że teraz w pierwszym paśmie górskim oddalonym o kilka kilometrów od Morza Śródziemnego. Na odosobnieniu w Domu Mocy chodzi przede wszystkim o to, żebyś postawił czy postawiła fundamenty pod Dom Mocy w swoim sercu. Odkryjesz tutaj zatem, czym właściwie jest Twój osobisty dom mocy oraz czego potrzebujesz, by móc taki budować zarówno w sobie, jak i w swoim życiu zewnętrznym, w najbliższym swoim otoczeniu osobistym i zawodowym. Poprzez udział w pięknych praktykach i rytuałach w zgodzie ze swoim naturalnym rytmem oraz rytmem przyrody, nauczysz się, jak uświęcać ważne momenty w swoim życiu, jak również po prostu chwilę obecną. Znacząco poszerzy się Twoja świadomość, a w szczególności świadomość tego, kim jesteś i o co Ci dalej chodzi. Nabierzesz szerszej perspektywy na swoje codzienne sprawy, na które do tej pory patrzyłeś czy patrzyłaś w określony sposób. Zajrzysz do zakamarków w samym sobie, samej sobie, tam, gdzie do tej pory nie miałeś czy nie miałaś dostępu. Z pewnością wyjedziesz stąd z uczuciem ogromnej, głębokiej transformacji wewnętrznej, która pociągnie za sobą zmiany w Twoim życiu zewnętrznym. No i takie poczucie, że będziesz bliżej siebie, bliżej własnego serca, bliżej własnego ciała, bliżej natury, jak również bliżej innych ludzi. Pobyt na odosobnieniu w 2025 roku to tygodniowa podróż od szamba do źródła. Jeśli jeszcze nie wiesz, czym jest, to zajrzyj do materiałów na ten temat, które podlinkuję w opisie tego filmu. Doświadczysz świadomego przejścia przez cały cykl, który rozpocznie się w punkcie zero w momencie Twojego przylotu na lotnisko w Alicante w niedzielę.
Tam warto, żebyś wynajął czy wynajęła sobie auto, żeby móc dotrzeć do Águilas i potem mieć możliwość niezależnego poruszania się po okolicy. Niedziela, w zależności od pory Twojego przybycia, będzie tylko czasem zapoznawania się z organizacją życia i najbliższym otoczeniem Domu Mocy. Każdy dzień będzie kolejnym etapem cyklu, przez który przejdziesz na swoim odosobnieniu bardzo świadomie. W poniedziałek będziesz eksplorować szambo, czyli energię czakry podstawy. We wtorek studnię, żywioł wody. Środa zabierze Cię do piasków spalonych słońcem, a czwartek do ogrodu czakry serca. W piątek zaczniesz penetrować niebo i czakrę gardła. W sobotę polecisz rakietą w kosmos, a niedzielę uczynisz dniem świętym. Twój wyjazd będzie domknięciem całego cyklu, przejściem przez punkt zero do nowej wędrówki w Twoim codziennym życiu. Po każdym śniadaniu spędzimy razem godzinę lub dwie na rozmowie o ważnych dla Ciebie sprawach. Na różnych etapach podróży od szamba do źródła rozmowa ta będzie dotyczyła Twoich bieżących doświadczeń w Domu Mocy oraz wyzwań życiowych, z którymi się mierzysz i o których będziesz chciał, chciała ze mną porozmawiać. Z pomocą przyjdą tu rozkłady różnych kart, metody coachingowe i terapeutyczne, a nade wszystko objęcie Ciebie, mnie i naszej relacji czuciem naszych serc. Jeżeli będzie to odosobnienie kilkuosobowe, to oprócz rozmów indywidualnych codziennie będą odbywać się również spotkania społeczności i procesy grupowe. Popołudnia wypełnimy praktykami wspierającymi rozwój Twojej świadomości. Będą to rytuały Domu Mocy, takie jak pieśń kamiennego kręgu, pieśń ciszy, których zadaniem jest odblokowywanie przepływu w centrach energetycznych. Poza tym stworzę i przeprowadzę dla Ciebie rytuał przejścia spontanicznie, jeżeli otworzy się taka potrzeba w Tobie w temacie progu ewolucyjnego, który masz do przekroczenia obecnie. Ważne, abyś wiedział czy wiedziała, że wszystkie procesy odbywające się na odosobnieniu w Domu Mocy są bardzo głęboko transformujące, ale też w związku z tym są ugruntowane w wiedzy psychoterapeutycznej, psychologicznej i duchowej i podlegają też mojej stałej superwizji. Tak więc jest to wszystko bardzo bezpieczne i możesz się poddać z takim zaufaniem, że będziesz zaopiekowany, zaopiekowana zarówno w tych momentach radosnych, pięknie i tak przyjemnie transformujących, jak również w momentach, które mogą być dla Ciebie trudne emocjonalnie. Oprócz udziału w rytuałach zaproszę Cię do bardzo prostych praktyk, które będą pogłębiały Twój kontakt z naturą, z Twoim ciałem oraz z Twoją duchowością. To między innymi spacer boso po skałach i kamieniach wybrzeża. Taki kontakt z żywiołem ziemi pokaże Ci nowe oblicze Matki Ziemi, a dodatkowo dostarczy naturalnego masażu receptorów, który wpłynie na poprawę funkcjonowania Twoich organów wewnętrznych. Krystalicznie czysta, szmaragdowa woda Morza Śródziemnego swoją solą będzie oczyszczać Twoje ciało i całą Twoją energię, gdy będziesz się w niej kąpać lub przynajmniej częściowo zanurzać. Wybrzeże Águilas jest niezwykle zróżnicowane. Przechadzając się po nim, nabierzesz dystansu do swoich codziennych spraw i jeśli będziesz uważnie patrzeć i słuchać, to poza zachwycającym pięknem Matki Ziemi dostrzeżesz również znaki pochodzące od niej, a one pomogą Ci w dalszej życiowej wędrówce. Czasem wskazówkę niesie ze sobą mewa, czasem żółw lub skorpion, czasem żaglówka na wietrze lub niezwykła muszelka, którą niby niechcący kopniesz. Jedna z najbardziej niezwykłych praktyk, do jakiej Cię zaproszę, to długa medytacja na skałach z falami morza. To jest styk żywiołów, które w niesamowity sposób przenikają energetykę ciała i ducha. Już po kilkunastu minutach Twój umysł zresetuje się zupełnie, a po kilku dniach tych medytacji poczujesz się całkowicie nowym człowiekiem. Niezwykłe są też medytacje pod drzewem odpowiedzi. W tej nieruchomości jest to ten oto dorodny fikus, pod którym mnie widzisz. Możesz sobie tutaj zasiąść w tym wygodnym fotelu, zamknąć oczy, zadać pytanie drzewu i w milczeniu poczekać na odpowiedź. Chcę Ci powiedzieć, że już wiele ważnych odpowiedzi spłynęło na uczestników odosobnień w Domu Mocy właśnie pod drzewem odpowiedzi. Kolejne praktyki, do których Cię zaproszę, to malowanie intuicyjne, kolorowanki manifestacyjne, mantrowanie, taniec, śpiew. A oprócz pracy z głosem i z muzyką, akcent położymy również na milczenie i ciszę. Jeżeli tylko zechcesz, będziesz mógł, mogła pobyć w milczącym kontakcie ze mną lub w milczącym kręgu ze wszystkimi obecnymi w danym momencie w Domu Mocy.
Zachęcę Cię też do spędzenia całego dnia w zupełnej ciszy i do wspólnego, milczącego spaceru po górach. Podczas tego typu współobecności wydarza się mnóstwo ważnych rzeczy na poziomie ciała i serca, można nawet wyjść nieco poza umysł. Pod koniec odosobnienia, gdy w podróży od szamba do źródła będziesz na etapie rakiety, odbędziemy wyprawę w góry z nocowaniem na szczycie pod gołym niebem. Tam usłyszysz albo i sam zaśpiewasz pieśń kapłanki ziemi i powędrujesz duszą po niebie usłanym dobrze widocznymi planetami i gwiazdami. Na koniec będziesz mieć również dzień lub dwa tylko dla siebie. Wypełnisz je w całości zgodnie z własnymi preferencjami. Może odwiedzisz zamek w Águilas, popływasz wynajętą łodzią po morzu, pojeździsz na rowerze albo wybierzesz się do oddalonej o 10 km geody, gdzie znajduje się największe na świecie naturalne złoże kryształów. Oprócz tego wszystkiego możliwy jest jeszcze cały szereg wydarzeń spontanicznych, które zrodzą się po prostu z przebiegu naszego procesu grupowego, naszych potrzeb i zasobów. Z doświadczenia wiem, że każda osoba poprzez samo bycie sobą uruchamia tu niesamowitą kreację i procesy doświadczeniowe, które wyłaniają się naprawdę, można by powiedzieć, z niczego. Podczas całego odosobnienia będę z Tobą osobiście, poza rolami zawodowymi, w normalnej wzajemnej relacji. Będziesz mieć również wiele czasu do pobycia tylko we własnym towarzystwie. A kontakt z moimi psami, których obecność łagodzi wszelkie napięcia, rozluźni Twój umysł oraz otworzy Cię na spontaniczną zabawę i kojący dotyk. W Domu Mocy możesz zamieszkać w pokoju zielonym lub też w pokoju niebieskim na poddaszu. Kuchnia i łazienka są we wspólnym użytkowaniu wszystkich osób. Posiłki przygotowujemy i spożywamy wspólnie. Oprócz pobytów tygodniowych, o których teraz Ci opowiedziałam, jest też możliwość Twojego przyjazdu na dłużej, na miesiąc, na 2 miesiące, a nawet na 3 miesiące. Wtedy cała podróż od szamba do źródła rozłoży się po prostu na ten cały okres czasu i dzięki dłuższemu pobytowi będziesz mogła pogłębić znacznie, bardziej świadomie poeksplorować każdy etap cyklu i każdą swoją czakrę. Serdecznie Cię zapraszam do udziału w odosobnieniu i zarezerwowanie terminu na pobyt.
Wszystkie informacje znajdziesz na stronie internetowej gracjanapawlak.pl w zakładce odosobnienie, jak również bieżące treści, aktualności publikuję prawie codziennie w grupie facebookowej Dom Mocy w Twoim Sercu. Jeżeli jeszcze Cię tam nie ma, to serdecznie zapraszam do przyłączenia się. Jeśli to wszystko, co mówię, rezonuje z Tobą, to zapraszam Cię do wspólnego tworzenia Domu Mocy w Twoim Sercu oraz do współtworzenia Domu Mocy na hiszpańskim wybrzeżu. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia.
Byłam w Domu Mocy w Águilas, w domu na skale i było tam cudownie. Odzyskałam siły i mam wrażenie, że odzyskałam połączenie ze swoją własną mocą w tym domu. Dla mnie Dom Mocy to jest taki twórczy projekt, takie dziecko Gracjany, więc posiada jej cechy, posiada te wartości, które wyznaje Gracjana i jest też niezależnym bytem, który tworzą wszyscy, którzy wejdą ze swoją energią, ze swoim zaangażowaniem w tę przestrzeń. Te wartości, które dostrzegam i które cenię, to jest połączenie z naturą, połączenie z mądrością natury, uziemienie, czyli taka stała, głęboka, medytacyjna, można powiedzieć, uważność na każdą chwilę, na ciało, na otoczenie, na drugiego człowieka, taka stabilność, która w tym jest, to jest coś, co bardzo cenię, co widzę to jak taki port, do którego można przybić w każdym momencie i który wysyła sygnały jak z jakiejś latarni morskiej. Taką kolejną wartością, którą dostrzegam właśnie zarówno i w Gracjanie, i w Domu Mocy, taka miłość do siebie, miłość do tego dziecka wewnętrznego, które jest w każdym z nas i do tego ludzkiego elementu, który jest w każdym z nas, który popełnia błędy, jest taki niedoskonały, a jednak jest właśnie w takiej podróży wewnętrznej i doświadcza i przeżywa życie i I po prostu należy mu się miłość bezwarunkowa. To jest jak ten wiatr, co <laughs> dmucha w żagle człowieka i pozwala się ukorzeniać. Kolejną wartością, którą cenię i którą dostrzegam, to jest taka potrzeba rozwoju i doświadczenia nowego i nie szufladkowanie się, i nie stawianie się w żadnej randze, i nie stawianie się w żadnej zamkniętej formule, tylko zaufanie w ten proces twórczy i w te siły, które są większe od nas, mądrzejsze od nas, a więc taka spontaniczność i otwarcie na to, co nieznane, a przy tym właśnie osadzenie w tym gruncie nie tylko ziemskich praw, tych naturalnych, ale także takich cywilizacyjnych, ludzkich, formalnych, <laughs> prawnych. Znajomość tego i szacunek do tego, znajomość zasad tej gry, <laughs> to jest też coś, co mi się bardzo podoba i co cenię i co uważam, że jest sensowne i zasadne, i że tylko właśnie poprzez znajomość tego świata można go przetransformować, przebudować poprzez uznanie go. A transformacja to jest to, co bardzo lubię. Także w Domu Mocy byłam, pragnęłam tam przyjechać, odkąd pojawił się w mojej świadomości na grupie facebookowej na wiosnę zeszłego roku, a jesienią tam dotarłam. Dało mi to bardzo dużo mocy. Widzę siebie jako część tego domu i odnajduję się w nim.
No, generalnie rzecz biorąc, to było bardzo, bardzo dobrze. No, w tej chwili to akurat pogoda się nam skiepściła i są chmurki, ale do tej pory to było przepięknie, słonecznie, można było się powygrzewać, więc korzystałam z tego ciepełka, korzystałam z szumu fal. Bardzo dużo czasu spędzałam na skałkach, bardzo dużo czasu spędzałam spacerując sobie brzegiem morza. No ja to jeszcze taka jestem, że lubię robić dużo zdjęć, filmów, więc no, upajałam się tymi widokami, ale też dużo czasu spędzałam takiego, że odkładałam wszystko i po prostu byłam, tak? I faktycznie ten szum fal i to wybrzeże, i te skały, i <laughs> w ogóle to wszystko no, robi coś takiego niesamowitego w środku. Nie wiem, bliskość natury, nie wiem, co tu <laughs> jest, ale coś jest niesamowitego i bardzo mnie tutaj pociągnęło. Natomiast jeśli chodzi o Dom Mocy, który tworzy Gracjana, jest to bardzo taki bezpieczny, Proces w zaufaniu, w zaopiekowaniu i można naprawdę dużo rzeczy w sobie rozpoznać, przemyśleć, poukładać, poczuć w swoim sercu. Na początku kilka dni to takie trochę badanie i oswajanie się, tak? Chociaż ja jestem osobą taką dosyć otwartą, to wiadomo, jest inne miejsce, inna osoba, inne okoliczności, zawsze jest to jakieś takie trochę przyglądanie się. Natomiast bardzo szybko się to oswoiło. Ja takie mam poczucie, że bardzo szybko mogłam tutaj, <laughs> mogłam zaufać, mogłam się otworzyć i były i smuteczki, i były łzy, i było dużo, dużo czucia w ciele, dużo, dużo emocji w serduchu. Natomiast Gracjana pięknie mnie przeprowadziła przez te trudne różne moje opowieści, pomagając zrozumieć, pomagając wyciągnąć też taką jakąś naukę. I była przy mnie i mnie wspierała. Po prostu, no, lepiej nie mogłam trafić. <laughs> Jesteśmy razem w codziennych czynnościach, razem gotujemy, razem jemy, dużo rozmawiamy i to jest takie proste i oczywiste, tak? Jak kobieta z kobietą, jak koleżanka z koleżanką, przyjaciółka z przyjaciółką. Ja bardzo mocno poczułam właśnie taką bliskość kobiety z kobietą, że właśnie coś robimy razem. Gracjana pięknie się dzieli sobą i to jest naprawdę taka relacja, która bardzo dużo wniosła w moje życie i na pewno zostanie na długo. <laughs> No teraz kończy się ten pobyt, jutro wyjeżdżam i czuję po prostu w sobie, czuję całą sobą, że bardzo dużo mi się poukładało na odpowiednich półeczkach. Bardzo dużo no, poczułam w swoim ciele, poczułam w serduchu. Dużo emocji się wylało, dużo się utuliło, dużo się zrozumiało. I mogę powiedzieć, że w tej mojej przestrzeni serca zrobiło się takie ciepełko. I też widzę, że jakby się poszerza mi wszystko i widzę możliwości dalszej fajnej pracy i nad sobą, i nie tylko nad sobą, bo pojawiają się nowe perspektywy i jak robię kolejne kroki, to widzę, że to się wszystko poszerza i są możliwości. I można, <laughs> naprawdę można.
Tam mogłam odnaleźć siebie. Oczywiście z olbrzymim wsparciem Gracjany, która tworzy tą przestrzeń i wydaje mi się, to jest chyba najpiękniejsze z całego <laughs> tego odosobnienia, że w każdym momencie masz wsparcie, że masz z kim pogadać o procesach, jakie się zadziewają, a zadziewa się bardzo dużo. Ogólnie wszystko uważam za bardzo wartościowe. Sam pobyt jest bardzo wartościowy. Zatrzymanie jest bardzo wartościowe. Ja u siebie w domu nie mogę pewnych rzeczy zauważyć, nie? A w tej ciszy i w tamtym miejscu po prostu były tak sprzyjające warunki, <laughs> że wiele wglądów takich wewnętrznych, nie? I wiele rzeczy o samej sobie się dowiedziałam. Gracjana też dzieli się swoimi wglądami. W żadnym momencie nie poczułam się oceniana. Mogłam być sobą, mogłam być tak albo tak, jak w każdym momencie, jak miałam ochotę. No, ten luz i ta wolność bycia w swoim procesie po prostu i możliwość wyboru bez oceny. No, absolutny luz. Wszystkie rozmowy toczyły się jakby właśnie w tym temacie, nie? W temacie rozwoju, w temacie czucia, w temacie przeżywania, w temacie procesów. Każda mogła opowiedzieć o tym, co się dzieje w niej. Każda na swojej własnej drodze, ze swoimi własnymi problemami, przeżyciami i rzeczami, które tam miała sobie do dopracowania, ale to było piękne. To było piękne, że i naprawdę bardzo wartościowe. <laughs> Największym atutem w Domu Mocy <laughs> oczywiście jest Gracjana, którą niezmiernie kocham. Pokochałam od pierwszego naszego spotkania na Kręgu Kobiet. Dzieli się swoją mądrością, swoim wsparciem. No, czułam się bardzo, bardzo zaopiekowana i bardzo wiele, bardzo wiele się uczę od niej. Ona ma przepiękne serce. No tylko się uczyć <laughs> otwierania serducha od Gracjany. No piękne. Ja osobiście jestem zafascynowana. Zafascynowana, tak. No, podoba mi się. Tak, serdecznie polecam w jakiejkolwiek formule by to nie było poznać Dom Mocy, poznać Gracjanę. Nie wiem, czy na odosobnieniu, czy na kręgu kobiet, czy na jakiejkolwiek innej w jakiejkolwiek innej formie. Jest to niesamowicie wartościowe przeżycia. Można wiele się nauczyć, można wiele się dowiedzieć o sobie, o świecie, o procesach, no i rozjaśnić sobie umysł.